W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, niech Twoje imię będzie wychwalane przez wszystkich ludzi na ziemi za wielki dar, jaki nam ofiarowałeś, za wielkie błogosławieństwo, jakim jest związek małżeński i rodzina. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie bliskie nam małżeństwa, za wszystkie małżeństwa na tym świecie. Panie, Ty w swej łaskawości stworzyłeś mężczyznę i kobietę. Ty pozwoliłeś im obdarzyć się miłością i tworzyć nowe życie. Prosimy, miej wszystkie związki małżeńskie w swojej opiece. Błogosław im i pomagaj we wszelkich przeciwnościach. Boże, opiekuj się wszystkimi małżeństwami, tymi szczęśliwymi, kochającymi i wiernymi, ale również tymi, którzy obecnie przeżywają problemy. Pozwól, by opiekowała się nimi święta rodzina z Nazaretu, by modliła się za nimi z nieba i wspierała w każdych życiowych wyzwaniach. Błagamy, dodaj im siły do codziennej walki o dobro, o samych siebie i swoje uczucie. Panie, pozwól małżonkom na co dzień pielęgnować miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Pomóż im zawsze pamiętać o ważnych słowach świętej przysięgi małżeńskiej, którą złożyli sobie przed ołtarzem. Prosimy, pomóż wszystkim małżonkom, by byli otwarci na nowe życie, by oparli się współczesnym tendencjom, które destrukcyjnie wpływają na rodzinę. Wspieraj ich w wychowaniu swoich dzieci na dobrych, uczciwych i pobożnych ludzi. Pomóż, by w każdej rodzinie i każdym małżeństwie panowała zgoda. Boże, zawierzamy Tobie naszych bliskich i wszystkie rodziny na tym świecie. Miej nas w swojej opiece. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!